Mm.
Mm. <laughs> Mm.
Tak.
Nie wiem, wy macie downa?
My mamy wszystko.
No jak? Bierzcie co chcecie.
Dobra, chwila, stop, moment.
Ja się dostosuję.
Witajcie, z tej strony ja, Amorka, i dzisiaj jesteśmy w Valorancie.
Nikt.
Jest ze mną Tola, Neon, Green i Oli.
Jestem Greenwolf.
Oho, dokładnie.
Zapraszam na mój kanał.
Ja.
Nie mam serca.
<laughs> Super. Cieszy mnie ten fakt.
Zapraszam na mój kanał. Greenwolf, pozdrawiam.
Nie sponsoruj się.
Ratunku Jeszcze niedawno, jeszcze kilka minut temu szantażowano mnie, jakoby złamię serce Amorki z tego powodu, jak pójdę, dlatego tutaj jestem.
Nikt ci nie dał na to zezwolenia.
Potwierdzam.
No, dlatego tu jesteś.
A ty nie bądź potwierdzaczem, dlatego tu jestem, bo mnie szantażują.
Dlatego tu jesteś.
Mogę w każdej chwili trafić do piwnicy.
KC, pamiętaj.
Tak, tak.
<laughs> Wszyscy cię tu uwielbiają.
Pływał raz marynarz, który na pokładzie sobie gwizdał i za karę mu wyrosła gadająca. Hej ha, kolejkę dalej, hej ha, kielichy znieśmy, to zdrowi doskonale morskim opowieścią.
Opowieścią. No co?
To będzie bardzo odklejony ranket.
Zgadzam się.
Hej ha, kolejkę nalej, hej ha, kielichy znieśmy, to zdrowi doskonale morskim
Dobra,
Morskim opowieścią.
opowieścią.
ale macie spajka, ja pójdę
A że właśnie na
Tak
lurkować na mida.
tym statku był cholerny problem z cukrem, to załoga się dziwiła, skąd te ciasto z lukrem.
jest.
Hej ha, kolejkę.
Omen gdzieś tu jest. Na górze jest.
No ty kur...
I...
Kurdi! Idziemy czy nie idziemy?
Martini.
Był raz marynarz, który myślał, że go dupa boli,
Kurwa, czy ja muszę altabować grę
Cofamy, cofamy,
patrzy, a
cały czas?
cofamy, cofamy.
to sam kapitan.
Nice.
Cofamy, cofamy, cofamy.
Ale nie, bo jest jedna osoba.
Tu była. Tu był.
A.
Idę mu plecy już.
Był raz marynarz, który myślał, że go dupa boli, patrzy, a to sam kapitan w koi.
<laughs> Przestań!
Jezu.
Mam tego więcej.
Nie, Oli, proszę.
I wish.
Mhm.
Tak, tam jest Deadlock i Yoru. Mówiłem, że ze dwu idę.
Mhm.
Spike podłożony.
<clears throat>
Kiedy?
Mówiłem. To najważniejsze.
True. Teraz skupienie Neona.
No.
Neon w dziczy.
<laughs> Łajba nasza jest wspaniała. Oj, oj.
Nice try.
Była tam.
Uuu. Nice try.
Serio, cały czas ten czas na shifcie tam poszła.
No jak widzisz.
Spodziewałem się, że ona będzie na górze.
Ale ona jest obita. 98 zostało ode mnie.
Nie dobijaj go może już bardziej, co?
Trzeba
Weźmy się
Ale co?
dobić.
poddajmy, co?
Trzeba dobić, że co Green jesteś cudowny. Za karę masz spajka, jak przegramy będzie twoja wina, bo masz spajka.
No właśnie, bo to jest Green, nie?
Ok.
O, dokładnie. To jest dobre podejście, Neon.
<clears throat> Green...
Właśnie to ja znowu
Oj.
Aha!
idę lurko. No debilu, no czemu, że...
Serio?
Ja pit... Jezus.
Debilu!
Boże, Green.
Ja to chciałem iść lurkować, przez ciebie nie zdążę.
Ale czy ty musisz? Czy ty musisz być sobą?
Oj. Tak.
Aha, okej.
Jak zwykle i troluję.
No nie? Jest tu ktoś. Ale dwóch się nie spodziewałam.
No.
Reyna ma 120, minus 120.
Ganbare, ganbare, ganbare.
Tempery.
Ganbare, ganbare, senpai.
Nice.
Aj!
Jesteśmy głupi.
Niepotrzebnie się ten wychylałem.
Ganbare, ganbare, oni-chan.
Shiftuj, no Neo!
Już morda! Dajcie weź.
Mordko ty moja.
Szeptu, szeptu!
Cicho.
Szybko, szybko, tak.
Co to?
No, no, szeptamy, no.
Ty wiesz, że to nie pomaga, nie? Ale...
Cicho być.
Szeptamy tutaj.
Zamknij, pierdzielony ryj.
Nice.
Nice.
Nienawidzę was.
No ładny ten skin i oddaję.
Good
<laughs> Nie ma za co, Neonku.
Chcesz?
Ja mam...
Błagaj na kolanach.
No.
Błagaj o litość.
Ja w życiu nie wydałem kasy w tą grę.
Dobra.
Dobra, ja nie wydaję.
Skończcie.
Masz.
Oszczędzam.
No ja ci kupię, Boże, kupuj, poproś.
Halo.
Co?
Team.
Co?
Wbijać na tym? Na ulcie?
Możesz.
No.
Możesz.
Nie masz psychy.
Jak najbardziej.
Jeszcze jak?
Jeszcze ja.
Neonka.
Nareszcie kogoś zabiłam!
Jak ginę pierwszy?
Uhu.
Mam 1 HP.
Czekaj, jak ginę?
Amorka, ty masz spajka, zapominam.
A bez kitu. A tu stoi ktoś?
Za tobą. No to
10 HP.
Nie masz czasu.
Nice.
Nice.
Jest!
Jest zalewista.
Ma czas, żeby go zabić.
No właśnie.
No dobrze.
Ale powinieneś sprawdzić to.
Bo go nie zabiję.
Znaczy, że ja
Co jest?
Olałeś trochę.
zaryzykowałem.
No rozumiem, ale wiesz, to... Gość dobrze zrobił, tylko ci nie trafi.
I Marka, jakiego ty masz skina do tego?
Znaczy dobrze zrobił.
Dobrze zrobił, tylko
Znaczy jakby...
Do Vandala.
był ślepy i nie. <laughs>
No właśnie.
Marka.
Ślepy, no. Akurat wszedłeś mu w smoka, to może dlatego.
Nie no, wiem o co chodzi.
A nie ma bolet.
Ja idę tam, na mida.
I need marmalade.
Tobie co?
Chryzantemy złociste w buzi.
Jest tam.
Kur...
Czy możecie przestać to rozwalać?
To nie ja byłam akurat.
Witaj, szefanie.
Ogólnie gramy Rankeda.
Cześć Misiek, przywitaj się, bo nagrywam.
Dobry dzień.
Dobry dzień, dobry dzień.
I a myślałem.
To moje radio, hello, hello.
Kubuś wyszedł.
Hello.
Dobry dzień, dobry dzień.
I need
Tepnął.
Zabiłaś go?
medic.
Zabiłaś go, czy nie?
Radio Z przedstawia.
Tepnął się, tepnął.
Nie, uciekł.
Sorry!
Heaven, jest Heaven jedna.
Nie zdążyłam cię uratować.
I need medic bag.
Nie!
Dobra.
Sherman przyszedł i już mnie zestresował, no.
No widać, że zestresował się.
Taki jesteś, Sherman, właśnie, nie?
Weź idź, Sherman.
Ale nie obwiniajcie Miśko.
Jesteś...
Ale że ty ciulu mnie wyganiasz?
Sherman.
Dobra, zagrajmy defaulta trochę, chodź Tola do mnie. Zagrajmy defaulta.
Ja.
Kupić ci green?
Sherman, Sherman.
Do mnie Tola, Tola do
Sherman.
Słucham.
mnie.
Nie, no nie.
Jesteś zbyt gorący dla Oliego.
Tola, wykro.
Ha, ha, ha.
No mówię, chodź do mnie Tola.
Bardzo zabawny Green, wiesz?
A nie chcesz sobie kupić?
Cholerę.
Masz 5 koła.
Przez to go tak rozproszyłeś, wiesz, tak rozświetlasz nocne niebo jak
6 nawet, no.
Weź przestań.
gwiazda.
Weź, przestań, dobra?
Atakujemy! Natarcie!
Na górze.
Tu jest.
Uciekł tam.
To był?
Plantuj.
Plantuj.
Nie niż, nie niż.
Jest tam, czy mi się wydawało? Jest.
Nie ma.
Ja pierdolę Odyn.
Jest tam, 80 zostało. Nice.
Andrzej.
Nareszcie zabiła.
Brawo ty.
Oj, kile kradniecie.
Kto ci kradnie kile?
Nie wiem.
To.
Popatrzmy na tabelę.
<laughs> Cześć, przyjacielu.
Cześć, kim jesteś? Żartuję.
Twoim. A kim jesteście?
A, to ty, Amorka, sorry, nie poznałem cię w tych włosach.
A to ta sławna youtuberka, nie?
Bo to sławna, nie, tak, tak, sławna
Mogę autograf.
Boże, moja idolka.
youtuber. I to...
To dasz naklejkę?
Amule.
Mój idol.
Pierdzielili stąd chyba.
No.
No.
Mhm.
Wodą idą.
Chyba domu czekają.
Idą wodą.
Albo...
Nie, wracają się.
Wracają.
Serio? Aż takiego mind game'a robią?
Mhm.
Ja pierdź.
Brawo, Green.
Dobra, już na czas.
Na dole. Nice. Weź sobie broń lepszą, Neon. A, już tak, koniec.
Wyszedł! Nie, nie, dobra.
Nie, po prostu czas się skończy.
Czas się skończył.
A czas się skończy. No nie, ale to było
O nie.
To było nice.
disrespectful.
Już nie ma sopranem w porcie bawi.
Skąd ty to masz?
To jest dobre pytanie.
Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielich znieśmy, to zrobi
Robi doskonale
Oli.
doskonale morskim opowieść.
morskim opływem.
Nie.
Opowieść.
Raz płynąłem przez Pacyfik, była wtedy straszna flauta, wprost na łajbę nam się ruski kosmonauta. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielich znieśmy, to zrobi
<laughs>
Doskonale morskim
doskonale morskim
Morskim
opowieścią.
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 I słuchaj, <clears throat> dobrze. Na sali wielkiej, błyszczącej tak jak nocne Buenos Aires, które nie chce
Muszę im do montowania.
Współczuję ci, kotek. Cały tekst jego będzie wypikowany.
spać. Orkiestra stroi instrumenty
Dzięki, misiek.
Pocket Sage? What?
Pocket Sage? Gdzie jest Pocket Sage'ka?
zaraz zacznie nowe tango grać.
Omega. Omega Sage'ka.
Siedzimy obok siebie, obojętni wobec siebie jak migranci, wystukując rytm.
Jest tam rejska.
Tam jest.
O tak.
O, leci!
Uwaga!
Au.
Pocket Sage, help.
Nie ucz.
Płyną
Miał.
Ola.
nocy
Miał.
Dziękuję.
<laughs>
Miał. Ej, dobra, nie wbijamy się tam.
Nigdy żadne z nas do tańca nie poderwie się,
Ała!
Idź, idź, idź.
bo do tanga trzeba
O kurde, tu stoi.
Oj.
dwojga, kto by chciał i
Idź na sajta! Ty masz spika.
Ja pier...
Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat stworzony jest.
Na side, biegnij, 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 Tola, biegnij.
Weźcie mojego tego.
Ła.
Mandala.
A mi...
Tu się za dużo dzieje.
O, cześć, misiek.
Dosłownie.
Za dużo się dzieje.
A!
No ja 7 HP miałem. 78 Omen.
Dobra, ja się wycofuję, pa, pa.
Pozwól mi siedzieć, kiedy
Obity Omen.
Dzięki.
słońca brak, być
KC.
Być
nadzieją,
Wow.
nadzieją, gdy szukasz
gdy szukasz
Masz obitą
dnia.
dnia.
rejskę na górze.
O,
Omen też jest obity.
O, kolorowe.
Tak.
kolorowe sny, kiedy ja
Już.
Gdy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy
dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie
My też kotek tak samo
pragnienie,
kolorowe sny,
zareagowaliśmy,
kolorowe sny,
kiedy ja
jak na grę znaleźliśmy.
kiedy w nas ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.
dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Ej, o, dotykam ciebie, ej, o, wiruje cały świat, ej, o, jestem pragnieniem, ej, o.
Ojej, o, dotykam ciebie, ej, o, wiruje cały świat. O, jestem pragnieniem, ej, o.
Pokaż mi niebo,
No
Nie mamy
a
właśnie jest
sejczki.
wtedy ja
nagrywka z Olim Neonem.
Jak nie mamy, jak mamy.
będę tęczą, gdy otworzysz swe oczy.
Pytanie. Gdzie byłaś?
Tam, gdzie mi nie było, co?
Tam nie pinguj. Ty mnie nie pinguj.
Kotek, pilnuj Spajka. Bo jest na sajcie Deadlock.
Serio?
No już dawno jest.
O cholera. Haha! Beka z niej.
No, twoje zasady. Bo zaraz to wybuchnie. Zrobi bum bum, mówię ci.
Oli, mam specjalną broń dla ciebie.
Jaką?
<laughs> Różowa.
O!
Męski kolor.
Oczywiście, że tak, jak ktoś to wątpił.
Tu jest ten.
Ej, dawajcie robimy obrzędy nad tym spajkiem.
Wiesz, Sherman.
Aha.
Sherman, wiesz?
Ej, hej.
O,
Chciałam robić pradawny obrzęd przyzywania demona.
Zbyt dobrze nam nie idzie?
nad nami. Czy ty możesz mi nie zabierać killi? Już ja
I love you.
No. Dawaj, baby.
Dzięki za odizolowanie mnie od broni. O, ja tak ją podniosłam.
Masz. Nie, dobra, masz.
Szok.
Nice.
O!
Nie pikuj.
No, 80.
Mówiłam.
80. Szkoda.
Na czas, na czas.
Na czas, na czas, no.
Idzie po ciebie. Chyba.
Tak.
To niech se idzie.
Nice.
Nawet nie wiedziała, gdzie jesteś.
No.
Beka z niej.
Weź mojego, mojego!
Różowy, różowy. Dla Oliego.
No masz, Oli, masz.
O.
Ale robimy to, Neonie.
Patrz. Super Saiyanin.
Tylko zaplantuj gdzieś tutaj, okej?
To jaki Super Saiyan?
Mega.
Znałem kiedyś marynarza, lubił piwo oraz tańce. Jak się odlał, to wypełnił śluzę na guziance.
Co to jest?
Hej.
Czemu my idziemy wszyscy do tej samej strony?
Plantują.
Nikt tego się nie spodziewa, rozumiesz?
Tak. O Boże święty.
Amorka.
To ja.
Amorka, ty się z tym omenem, co ty całowałaś,
Lecę.
<laughs> Nie!
kurwa?
Gramy trzeciego rankeda?
Edwarda Shermana?
Bo bardzo dobrze mi idzie akurat.
Widzę.
No, powinniśmy zagrać.
No, chętnie bym zagrała.
Amerykę tak gramy?
Nawet
<laughs> Nawet lepiej.
Tak.
O.
chętnie bym nawet...
Są tu, są tu, są tu, są tu.
O!
<laughs> Sherman nawet nie
Na blisko.
Szybko.
wiedział, że ranketa gramy.
Nie mamy nic.
Lecę i pędzę.
Lecę plecy.
Nice.
Nie mamy nic.
Na środek mi HP.
To za chuj.
Pomocy, pomocy!
F, F, F.
Plecy możliwe.
Ała!
Stoi tu jeszcze czy nie?
Po prawej.
Amorka, nie masz takiego klona, czy nie masz?
Co?
Nie, nic, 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 nic.
Możliwe, żeś...
Macie spajka, na czas, na czas.
Czas, no czas.
A ty tu patrzysz, okej.
On się tu tepnął.
Haha.
Nice.
O kurna.
GG.
Wow!
Spoko.
No, no, no.
No ja lecę.
Dobra, to tak. To graliśmy tutaj. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.
Nie podobał.
Zostawcie suba, łapkę w górę.
Jej.
<laughs> Jeśli chcecie więcej odcinków z Valoranta, <laughs> zostawcie napiszcie w komentarzu.
Tak. I chcemy.
Czy chcecie coś dodać, kochani przyjaciele, od siebie? Nie, Green, nie reklamujesz się.
Nie.
<laughs>
Zapraszam wszystkich na kanał Patologia Kaoli i na Greenwolf.
<laughs>
A.
No i coś mówiło.
Tak.
Na razie. Kocham was. Naprawdę. I ja tutaj wszystko prowadzę dzięki...
Dobra, linki do ich kanałów będziecie mieli w opisie, a teraz żegnam
No i właśnie.
Pozdrawiam.
was. Pa, pa.
Żegnaj!
Bye bye.
Cześć.